Mam do Was prośbę. Sprawa jest krótka i treściwa. Nasz serdeczny przyjaciel Jasiek Folga doznał wypadku motocyklowego i stracił czucie od pasa w dół. Jest sparaliżowany. W opisie do filmu znajdziecie link do zbiórki na pomagam.pl oraz załączyłem tekst od jego mamy, z którego dowiecie się ciutkę więcej informacji. Mam nadzieję, że jest moc w Was i we wszystkich. No, ta zbiórka musi osiągnąć cel, żeby pomóc Jaśkowi. Jeżeli chcecie się dowiedzieć ciutkę więcej informacji o samym Jaśku, miałem przyjemność gościć go tutaj na kanale. Podlinkuję tutaj podcast, który z nim przeprowadziłem, oraz link do jego kanału na YouTubie. Zobaczycie, że był to gość pełen energii, turbo, turbo zajarany motocyklami, no dusza towarzystwa, nic więcej, no, potrzebna jest Wasza pomoc.